Polityka energetyczna siłą rzeczy jest polityką realizowaną przez dziesięciolecia i tego się nie da zrobić w perspektywie jednej kadencji. Transformacja energetyczna będzie sprawiedliwa albo nie będzie jej wcale. Miarą nowoczesnego państwa jest to, jak dba o tych najsłabszych. Kolejna rzecz to jest przemyślane wsparcie zamiast łaski rządzących. O to chodzi, żebyśmy mogli wiedzieć, na co liczymy jako obywatele, a nie o to, że premier w porywie fantazji uznaje na przykład, że grupą najbardziej potrzebującą są piłkarze reprezentacji Polski. Dzisiaj na tej niesprawiedliwości ktoś zarabia. Jeżeli mówimy, że prąd jest zbyt drogi, że nie, nie jesteśmy w stanie mieć dostępnych mieszkań, które są energetycznie oszczędne, to musimy zwrócić uwagę na to, że spółki energetyczne zarabiają krocie na tym, że nas nie stać na ogrzanie i, i mieszkania. W Polsce mamy absolutnie rekordowe zyski deweloperów budujących mieszkania w sposób taki, że oni są, one są ani nie są tanie, ani nie są dostępne, ani w wielu wypadkach nie są energooszczędne. Udział płac w polskiej gospodarce wciąż jest znacząco niższy niż na Zachodzie. Jeżeli chcemy, żeby wystarczało, to musimy zadbać o to, żebyśmy sprawiedliwie dzielili.